Prezydent Grzegorz Rusiecki zabrał głos w sprawie Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej. Chodzi o poniedziałkowy komunikat o nieprawidłowościach, dyscyplinarnym zwolnieniu trzech pracowników, zawiadomieniu do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa i rezygnacji prezesa. Przytaczamy komunikat w całości. Trudna, ale konieczna decyzja. Kilka słów w związku z rezygnacją prezesa MPEC Leszno. Pan Robert Florczak zrezygnował z funkcji prezesa Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Lesznie. Złożył jednocześnie zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa. Sprawa jest w toku i zostanie wyjaśniona przez odpowiednie służby. Szanuję ten proces i nie zamierzam go komentować, ale mogę zapewnić jedno: nie ma i nie będzie przyzwolenia na zamiatanie pod dywan jakichkolwiek nieprawidłowości, niezależnie od tego, kogo dotyczą. Bez względu na sympatie polityczne, poglądy czy zajmowane stanowisko, prawo i uczciwość muszą obowiązywać wszystkich jednakowo. Przywiązuję najwyższą wagę do standardów pracy w życiu publicznym i nie jest to deklaracja na papierze, ale konkretna praktyka, którą zaczynam od siebie oraz od swojego najbliższego otoczenia. Wierzę głęboko, że tylko osobisty przykład, konsekwencja w działaniu i zasada równości wobec obowiązków mogą budować zaufanie mieszkańców do samorządu. W każdym przypadku, czy chodzi o prezesa spółki miejskiej, czy urzędnika na początku kariery, reakcja musi być jedna: rzetelne wyjaśnienie sprawy, naprawienie błędów, a tam, gdzie to konieczne, wyciągnięcie konsekwencji, bo odpowiedzialność za miasto to nie tylko przywilej sprawowania władzy, ale przede wszystkim obowiązek służby, uczciwej, przejrzystej i wolnej od podwójnych standardów. Chcę też jasno podkreślić, procedury nadzorujące działalność miejskich spółek funkcjonują, a inwestycja, która jest przed nami, budowa nowoczesnej kogeneracji w MPEC Leszno z ogromnym wielomilionowym dofinansowaniem, nie jest zagrożona. Jeszcze w lipcu zostanie podpisana umowa z wykonawcą. Leszno potrzebuje nowoczesnej energetyki i stabilnego systemu ciepłowniczego. To nie zmienia się mimo trudnych decyzji personalnych i tak właśnie będzie. Odpowiedzialnie, przejrzyście, do końca.